Dzień dobry wszystkim, Paweł Barański z tej strony. Taka refleksja, słuchajcie, bo no niestety konwersacje z naszymi operatorami, znaczy operatorami, psychopatami, którzy tam są, są nieustanne i taka refleksja się nasunęła, bo akurat była rozmowa o Kościele i wierze, więc no, że tak powiem, nasz, znaczy nasz, na pewno nie mój, prezydent Duda odkupił sobie już, kupił odpust zupełny, tak jak kiedyś to było w różnych królestwach, gdzie Kościołowi składało się no, konkretne dary pieniężne lub inne i wtedy następowało kompletne odpuszczenie grzechów, odpust zupełny, więc prezydent Duda razem z panem Kaczyńskim już ten odpust uzyskali, ponieważ no, na konto naszego, przepraszam, znowu nie naszego, waszego sławetnego ojca Ryżyka, bo to jest wasz ojciec, który miłuje pieniądze, po prostu przyjął i odpuścił grzechy jako Boży wysłannik na tej ziemi naszym super rządzącym, którzy jakże wspaniale dbają o nasze bezpieczeństwo i pomoc. A jaka jest sytuacja, dobrze wiecie. Ja już nie mówię, że zaniosłem kilkudziesięciostronicowy, do, stronicową dokumentację do Funduszu Pomocy Ofiar Pokrzywdzonym przez Przestępstwa, gdzie powiedziano mi, że to jest działanie lucyferskie, słuchajcie, bo mikrofale i psychopaci i stalkerzy, którzy chodzą i są wokół nas, oni nie istnieją. To, to jest czysta fikcja, słuchajcie, to są urojenia ludzi, wszystkim się wydaje, że się wydaje, a jak się nie wydaje, to im się wydaje.
No E, no to tak dokładnie tak.
I ja już nie mówię, dzisiaj kolejna sytuacja, przepraszam, że teraz inny temat troszeczkę, e, uszkodzona część samochodowa, słuchajcie, ktoś użył kwasu prawdopodobnie, e, najzwyklejszego kwasu, żeby zniszczyć przewód. Jest w idealnym stanie cały, poza jednym elementem, którego nie było widać.
Ale przecież ci powiedział.
I tak może, możesz nie przeszkadzać się, proszę. E, przepraszam bardzo za to wtrącenie, niemniej jest inna osoba tutaj, która e, mi towarzyszy. Więc y, tak to wygląda. Zgłoszo-, zostało to zgłoszone do ekspertyzy, słuchajcie.
A to ile ma lat?
Y, I no, ja już nie mówię o łożyskach lub innych częściach samochodowych, tak?
Ile lat ma, ma?
Kradzieży paliw i tak dalej. To wszystko robią duchy. Duchy muszą się napoić paliwem. Y, nie wiem, może części zżerają, metalem się żywią. Któż to wie? Któż to wie? I taka jest, takie jest stanowisko Kościoła, ponieważ zwracam się do wielu duchownych o pomoc i udzielili naprawdę niesamowitej, niesamowitej. Jedna osoba potrzebowała naprawdę pomocy, ja prosiłem o pomoc właśnie dla tejże osoby.
Nie będę tego słuchała.
Pomodlimy się, zmówimy modlitwę. A ja bym wsiadł, na, siadł najzwyklej w świecie w samochód i pojechał po tą osobę, żeby ją wyrwać z pewnego miejsca, gdzie nawet nie padło takie pytanie. Więc jest to niestety przykra sprawa. Ja już nie mówię o innych rzeczach, które się dzieją, bo, bo to po prostu zbiera się na wymioty. Nie to, że atakuje Kościół, tylko że sądownictwo, nasi wspaniali politycy, zwłaszcza minister sprawiedliwości, który jest niesamowicie sprawiedliwy, tylko nie wiadomo dla kogo, pewnie dla swoich kolegów, żeby ich nie pozamykali, no bo jak żeby inaczej. Gnębi takie osoby jak my, które zostały poddane działaniom, ja już nie mówię, czy faszystów byłych, bo jesteśmy na listach z tego czy z innego względu, lub też byłych republik radzieckich, jakichś psychopatów. Nie ciężko to w sumie ustalić, niemniej no, pomoc jest tak wyraźna, słuchajcie, i rzucająca się w oczy, że normalnie wszyscy wymiękają.
Dobra, jak to wystarczy, jak, jak to wziąć?
Naprawdę. To jest po prostu przykre. Byłem na policji przedwczoraj, słuchajcie,
Bo ja z tym nie walczę już nawet.
trzy dowody sobie policjant wziął, resztę materiału dowodowego, około trzydzieści czy czterdzieści innych, ja już nie mówię screenshotów, filmów i tak dalej, odmówił.
Bo po co on się wyzywa?
Za dużo by było.
No i właśnie.
Za dużo by było i prokurator po prostu nie miałby ewentualnie podstaw, żeby odmówić wszczęcia postępowania.
Ja już mam tyle
No, co by było wielkim problemem dla przestępców po prostu.
Tyle wiem.
I to nie tych, których się uważa za przestępców.
Proszę.
Dobrego dnia, trzymajcie się, jak dożyję, będzie następny odcinek. Hej!
To pięknie, kurwa.